Ja się odwracam, a to płomień, aż do sufitu już.
To był socjalizm.
Śmierć ich zastała, jakby siedzieli przy śniadaniu. Jak stolik był czteroosobowy, tak cztery osoby wokół stolika niestety zginęły.
Nikt tak na dobrą sprawę w Szczecinie nie jest w stanie powiedzieć, ile ofiar było.
Coś tam od H powiedziałem kapitanowi straży, zerwałem mu kask i wlazłem.
Tutaj to było właśnie ten taki na nowe czasy, no nazwijmy to wielki świat.
Wiosna 1981 roku była ciepła, choć nadzwyczaj burzliwa. Poprzedziły ją zmiany w aparacie władzy. W lutym premierem został Wojciech Jaruzelski. Już 18 marca jego apel o 90 spokojnych dni zakłócają wydarzenia bydgoskie. Milicja siłą usuwa z posiedzenia Wojewódzkiej Rady Narodowej delegację Solidarności. 30 marca kryzys ostatecznie zażegnano. Uczucia zagrożenia i niepewności pozostały. Pogłębia je tragiczne zaopatrzenie rynku. Coraz częściej brakuje nawet podstawowych artykułów żywnościowych. Niewielu dostrzega, że za tymi pozornymi ustępstwami ówczesnej władzy nie kryją się żadne radykalniejsze rozwiązania. Spośród 21 gdańskich postulatów głośno mówi się o realizacji zaledwie kilku. Reszta tonie w milczeniu pełnym zaniechań. Poranek 27 kwietnia 1981 roku był w Szczecinie wyjątkowo ciepły i słoneczny. Wiosenne słońce przez szpary w grubych kotarach zdawało się docierać do każdego zakątka Kaskady. Największego wówczas i najlepszego, jak do dziś twierdzą bywalcy, kombinatu gastronomiczno-rozrywkowego w tej części Europy. Kwiecień był zresztą miesiącem dość szczególnym w dziejach tego lokalu. W kwietniu roku 1929 został uroczyście otwarty jako Haus Ponad. 20 lat później, również w kwietniu, niemal doszczętnie zbombardowany. Po kolejnych 30 latach otworzył gościnne podwoje już jako Kaskada. Ostatni bal sylwestrowy. Mimo cen dość wygórowanych, 1000 zł za zaproszenie, a więc 1/4 średniej ówczesnych miesięcznych zarobków, był komplet gości. Dla 14 osób spośród uczniów zespołu szkół gospodarczych i personelu Kaskady to był ostatni sylwester w życiu.
Tragedia rozegrała się 4 miesiące później, właśnie 27 kwietnia o godzinie 8 rano. W Kaskadzie było wówczas 21 osób, 15 pracowników i 6 uczniów praktykantów.
Kaskada, no to właściwie legenda. Legenda wśród marynarzy, wśród mieszkańców Szczecina i nie tylko. A legenda Kaskady no, rozlewała się dosłownie, tak jak morze za tymi, którzy tutaj gościli.
To są wszystko moje rysunki. Tak powstawały pierwsze projekty. To jest sala rondo. Niech pan patrzy, tu wszystko, bary, szczegóły, śrubki, wszystko, wszystko, wszystko. Tak powstawało. Najpierw jakaś wizja, później rozrysowanie szczegółów. A na czym to polegało? Że tak samo do kaskady, jak na statki. Musiało mieć atest ognioodporności.
Każda jedna z sal miała nazwę i tak dla przykładu sala na parterze nazywała się salą kapitańską, gdzie obsługa była na bardzo wysokim poziomie, w smokingach. Sala Ronda była salą, gdzie były wydawane posiłki dla Szczecinian, tak zwane obiady momentowe, które były i na sali Rondo, i na sali słowiańskiej, czyli na drugim piętrze. Sala Pokusa była czynna do godziny 24. Był to coś w rodzaju kawiarni.
Kaśka, tak nazywano Kaskadę, to była Kaśka po prostu. I dla wielu, ja wiem, szczyt marzeń, żeby tam się znaleźć, zabawić, spędzić noc, płukać się z pieniędzy lub też zostać nawet no, czasami obrobiony w ten inny sposób. Nie? Kaskada miała swoich znakomitych portierów, którzy byli panami portierami. Kaskada miała swoich znakomitych kelnerów, którzy, nie wiem, czy gdzie indziej potrafili tak obsługiwać jednocześnie tyle, wypijając z gratisowych kieliszków.
Najbardziej elegancka, właśnie o najwyższym poziomie, o najlepszej załodze, była specjalnie, najlepsi tam obsługiwali, to była sala kapitańska. Prostytutka i cynkciarz mieli tylko raz w życiu możliwość wejścia na tą salę. To była bardzo komfortowa sala. Na całe, ja wiem, że dwa województwa nie było tak, na tak wysokim poziomie sali restauracyjnej. A jakie menu? Przecież to było ile lat temu.
Podstawowym daniem to był kotlet a la Kaskada, który składa się z trzech rodzajów mięsa, do tego ziemniaczki podsmażane z papryką i tartinki.
Oprócz naszej garmażerki były takie, to były takie flaczki z takimi, oni nazywali to dzędzałki, takie kuleczki z mięsa mielonego, coś z jakimiś tam dodatkami, ja nie pamiętam, ja nigdy tego nie robiłam, nie próbowałam nawet nigdy tego robić, ale to było bardzo dobre.
Pamiętam ten dzień, tak ładnie było, cieplutko, słońce świeci.
I tak mnie, tak sama do siebie mówię, ale słońce grzeje. Ja się odwracam, a to płomień, aż do sufitu już. I chciałam podciągnąć ten odkurzacz z sobą. Jak pociągłam odkurzacz, on wyszedł ten sznurek z gniazdka. No i patrzę, czy po wykładzinie leci ogień za tym. Zrzuciłam i wyleciałam na portiernię. Taka pani Wanda była portierka. Ja mówię, pani Wando, kaskada się pali.
I ja akurat wtedy miałem dyżur i za 15 piąta zawsze miałem taki zwyczaj, żeby było śmieszniej, to metr od tego gniazdka przeszedłem jeszcze, bo wszystkie sale zawsze przechodziłem, czy ktoś jakiegoś tam niedopałka nie zostawił, czy ktoś jakieś brudy, czy nie są. I przeszedłem cały kombinat, za 15 piąta wyszedłem do domu, pojechałem, półtorej godziny się przespałem, telefon, kaskada się pali. No i szybko pojechałem.
Byłem jedną z pierwszych osób, które były przy samym początku pożaru. Rano 8 godzina jechałem z dziećmi do szkoły i do przedszkola, jednocześnie do redakcji. I dosłownie tak lekko spóźniony, zmęczony. Stoję na skrzyżowaniu obok dawnego Ośrodka Informacji Turystycznej. Po prawej ręce jest kaskada, pod światłami stoimy i wylatuje pierwsza szyba, chyba wtedy na parterze, od strony ulicy Obrońców Stalingradu. I tam były takie grube zasłony, ciemne, bordowe, takie aksamitne. I po tych zasłonach, to jak po drabinie, zaczyna się ogień pojawiać.
O 8:10 płomienie ogarniają wszystkie cztery kondygnacje. Minutę później pojawiają się trzy wozy straży pożarnej. Topią się ustawione 20 metrów od kaskady znaki drogowe. Zaczynają płonąć oddalone o 40 metrów drzewa.
Myślałem najpierw, że bank się pali. Poczta, bank, później Odra. W końcu podjeżdżamy bliżej, patrzymy się, że kaskada.
W mieszkaniu gorąco się zrobiło. Firanki miałam nylonowe, topiły się, karnisze potopione były w mieszkaniu, szyby popękane.
Raptem mnóstwo dymu, płomienie, prawda? I ja już wiedziałem, że ta kaskada się pali, ale ten widok, który nagle, że tak powiem, wychynął z W tym momencie, prawda, rzeczywiście był porażający.
Dym był tak gryzący, że nie mogłem otworzyć oczu, więc po omacku, trzymając tylko za poręcz, biegłem na dół. Niestety nie mogłem otworzyć oczu i wbiegłem aż do piwnicy. Minąłem wyjście, znalazłem się w piwnicy w cukierni.
Taka spanikowana, myślę sobie, no do lodówki, no zamknę się gdzieś tam w jakimś tam pomieszczeniu, bo tam były takie małe pomieszczenie magazynowe. No ale niemożliwe, no bo ten dym się wszędzie wedrze.
Przerażony w tym momencie stwierdziłem, że właściwie to chyba już koniec, bo nie da się wyjść z piwnicy, skoro minąłem wyjście na zewnątrz, a brakuje mi już powietrza. I właściwie po tej poręczy ostatkiem sił doszedłem do wyjścia z kaskady. Drzwi były otwarte, na zewnątrz było słońce, a dymu było tak dużo, że nie było widać w ogóle, że w tym miejscu są drzwi. I wyszedłem na zewnątrz. Po mnie już z tego budynku nikt nie wyszedł.
Okazuje się, że na miejscu nie jesteśmy w stanie podjechać, żeby podać prąd wody. Tak wysoka temperatura panuje w okolicach kaskady. W związku z tym musimy wycofać samochody na bezpieczniejszą odległość, ubrać ludzi odpowiednio, żeby mogli podejść z prądami wody. I na naszych oczach widać, jak ogień połyka samochody znajdujące się pod kaskadą.
15 minut po ósmej cały budynek stoi w ogniu. O 8:29 pogotowie energetyczne otrzymuje informację o konieczności odcięcia dopływu prądu. Natomiast dopływ gazu odcięto dopiero o 8:50.
Jak zaczęłam się dusić, to no myślę sobie, co mnie czeka. Muszę otworzyć okno, bo tak jakoś odwrotnie sobie pomyślałam, że jak wybiję, nie dałam rady otworzyć, bo to było takie z takich kątowników metalowych. Jak nie, to muszę wybić. Jak wybiłam nogą tą szybę, nie mogłam się tam trochę przecisnąć przez nią, no ale no właściwie nie była taka mała, tylko były te odłamki szyby. I tak bałam się skaleczyć, przeszłam. No parapet był wąski, tak sobie stanęłam na nim. No i dopiero wtedy zobaczyłam, że jest bardzo dużo ludzi.
Spojrzałem na jednej ze ścian, tej bocznej, tam były takie okienka, chyba na drugim piętrze, na parapecie stała kobieta, trzymając się futryny okna i wówczas zdałem sobie sprawę z tego, że to na moich oczach rozgrywa się dramat taki, jak widzi się czasami tylko w filmach.
Ktoś tam rozłożył taki koc, pamiętam, że on był brązowy, w pomarańczowe takie kwiaty, bo to tak z góry tak było widać i kazali mi skakać, ale ja się bałam.
W pewnym momencie była informacja, że z drugiej strony obiektu w oknie znajduje się kobieta, która krzyczy.
Zaczęłam się tak buntować, że mam te 19 lat, że chciałabym jeszcze pożyć. To później jakoś tak mi przyszło na myśl, zaczęłam się modlić. Ale to tak zaczęłam się modlić do Matki Boskiej, że więcej nie będę się tak buntowała, żeby mi darowała życie. Jakoś to tak było.
Drabina, która mogłaby zdjąć tą osobę, musiała objechać ulicami wokoło.
I w tym czasie właśnie szczęście było takie, że przejeżdżał podnośnik hydrauliczny.
I chciałam już krzyczeć, ale ktoś tam zaczął kierować, ludzie, właśnie ci wszyscy, którzy tam stali, zaczęli kierować w moją stronę, no i właśnie podjechali. I nawet ten kosz, który ci panowie wyciągnęli, też był za krótki, bo sięgał do poniżej, nawet poniżej tego parapetu, poniżej moich stóp. Także ten pan, który tam stał, musiał jakoś musiał wejść gdzieś tak, jakoś podeprzeć się, żeby mnie złapać tak za rękę.
O 9:40 ekipy strażaków trafiają na pierwsze ofiary. Do godziny 15 odnaleziono 13 zwęglonych ciał. 14. ofiarę znaleziono znacznie później podczas przeszukiwania czwartej kondygnacji.
Moja mama to tak zbierała, nie wszystkie może, ale tam takie wycinki, to tam gdzieś chyba w Głosie Szczecińskim było nawet zdjęcie, bo tam robiono nam zdjęcia. To właśnie wtedy wiedziałam, że są ci panowie, ale tak później już nie miałam żadnego kontaktu, bo po prostu tak jakoś ja chodziłam do szkoły, uczyłam się, pracowałam.
Oto fotografia wykonana kilka dni później przez Stefana Cieślaka. Mężczyzna po prawej to Janusz Krzewiński, zdejmował Alicję Rudawską z okna kaskady. Po lewej Ryszard Malinowski, operator wysięgnika. Janusz Krzewiński już nie żyje. Ryszard Malinowski wyjechał z kraju. Obaj pracowali wówczas w Zakładzie Gospodarki Mieszkaniowej. To zdjęcie natomiast zrobiono podczas Święta Wiosny, miesiąc przed pożarem. Jest na nim 6 uczniów. Właśnie tych i tylko tych, którzy zginęli w płomieniach.
Domyślałem się właśnie, że koledzy i koleżanki zginęli na górze w momencie, jak już kaskada płonęła, dlatego że portierka potwierdziła, że moi koledzy wchodzili parę minut dosłownie wcześniej na górę. Zbieraliśmy się zawsze na samej górze, na ostatnim piętrze. Sala nazywała się Pokusa i tam po prostu czekaliśmy na panią instruktor, która z reguły przychodziła 15 po siódmej, bo o tej godzinie rozpoczynała się praktyka.
Nas przerażała ta niemoc nasza. W momencie, kiedy można spojrzeć na zdjęcia, które pozostały z tamtej akcji, jak duży ten pożar był, jaką obejmował kubaturę, jak potężny ten ogień był, jak minimalnie potężne działka, które wydajność mają 2400 litrów na minutę, jak one wyglądają jak strumyczki.
Jak zaczęli gasić, tak wycofali ten samochód, ten najbliższy. Dlaczego? Bo lakier na masce zaczął się topić.
I nasze działania generalnie polegały na tym, żeby uratować sąsiedni obiekt Zakłady Przemysłu Odzieżowego Odra oraz budynki mieszkalne po drugiej stronie ulicy.
Pożar ugaszono ostatecznie o godzinie 18:50. Kaskada spłonęła doszczętnie. Pozostały jedynie żelbetowe elementy konstrukcji. Jeszcze przez wiele dni szczecinianie na miejscu tragedii składali kwiaty.
Po tym pożarze to ja zazdrościłem ludziom, którzy idą na cmentarz, bo najchętniej bym wtedy nie żył. Ludzie, których ja doskonale znałem, z którymi codziennie żyłem, nagle nie żyją. To ja to przeżywałem przede wszystkim osobiście.
Teraz najistotniejsze okazało się ustalenie przyczyn tragedii.
Co do przyczyny pożaru, to ona od początku była jasna. Nie było żadnych innych uzasadnionych wersji i hipotez. Pożar zaczął się od tego nieszczęsnego gniazdka, do którego podłączony był odkurzacz, którym pracowała pani sprzątaczka.
Większość elementów wykonano z materiałów łatwopalnych bądź nasączonych takimi środkami, które topiąc się wydzielały trujące substancje, między innymi fosgen. Według sądowych ekspertyz właśnie ten gaz w ciągu 6 sekund zabił wszystkie ofiary. Po kilku minutach temperatura we wnętrzu budynku sięgała 1700 stopni Celsjusza. Płomienie podsycała dodatkowo konstrukcja kaskady przypominająca gigantyczny komin. W rezultacie przed sądem stanęły 3 osoby oskarżone o zaniedbanie obowiązku zapewnienia warunków ochrony przeciwpożarowej w zakresie bezpieczeństwa osób i mienia. Zapadły kilkuletnie wyroki, które jednak sąd drugiej instancji zmniejszył, a amnestia z lipca 1984 roku ostatecznie umorzyła. Akt oskarżenia koncentrował się głównie na osobie ówczesnego dyrektora kaskady Włodzimierza Malasiewicza.
14 osób zginęło tam. I oni myśleli bardziej społecznie 100 razy niż teraz nasi bonzowie, najprawdopodobniej. Przecież to było tłumaczenie jasne. Rozwalą nas, pozwalniają nas, powyrzucają nas, jeśli my społeczeństwu Szczecina powiemy, że nie ma winnych za 14 ofiar. Musimy zadośćuczynić, chociaż w jakiś formalny sposób, żeby to było. Także to nie było nic związane z reżimem komunizmu.
Podczas dochodzenia nie wzięto jednak pod uwagę wariantu, który opierał się na realnych przypuszczeniach wskazujących na podpalenie. Tak przynajmniej uważał ówczesny dyrektor Kaskady.
Była to rzecz tak dziwna, że nawet prowadzący dochodzenie zaproponowali mi, żebym w ogóle tego nie poruszał i osoby zainteresowane bezpośrednio również unikali jakiegokolwiek z tą osobą jakiegokolwiek przesłuchania czy rozmowy. Otóż w Kaskadzie dorywczo był zatrudniany taki pan, który zamiatał i sprzątał wokół obiekt. I w dniu pożaru, kilka minut po godzinie 8, poszedł do sprzątaczek do piwnicy zapytać, czy mają tam coś, zostało im od wczoraj do zjedzenia, bo jeszcze nie jadł śniadania. Wziął sobie to, dostał to śniadanie i szedł sobie usiąść na piętro. I wtedy właśnie wybuchł ten pożar i on na półpiętrze upadł. I prawie już mdlał, także za kilka sekund już byłoby po nim. I w tym momencie, jak on właśnie padał na tym półpiętrze, ktoś złapał go i wyrzucił go z ponad 3 metrów przez okno, upadł na belki i dzięki temu przeżył.
Po tajemniczym mężczyźnie nie udało nam się odnaleźć żadnego śladu, również w pamięci innych uczestników i świadków ówczesnych zdarzeń. Niemniej szybkość, z jaką czterokondygnacyjny budynek stanął w płomieniach 10 do 12 minut, nadal z trudem mieści się w granicach prawdopodobieństwa. Nigdy również nie potwierdzono wstępnych założeń o stosowaniu łatwopalnych substancji chemicznych do czyszczenia wykładzin i tapicerki. To jedynie elementarne wątpliwości, na potwierdzenie których nie mamy żadnych dowodów ani świadków. Dlatego nadal pozostają wyłącznie w sferze emocji. Podobnie jak cały ten dziwny rok 1981.
Byliśmy wszyscy, że tak powiem, zatopieni w polityce. W polityce, no tam wszyscy mówili, że to nie polityka, ale to była polityka, prawda? Natomiast zupełnie to jakoś tak wydarzenie być może uświadomiło, że ta polityka może mieć, powiedzmy nawet, ja tak sobie zrozumiałem, że ta polityka może mieć jakieś takie konsekwencje, prawda, w razie wejścia jakiegoś wojska, prawda, policji, czy w razie jakichś, prawda, rozstrzygnięć siłowych. Przyznam, że to było takie, dla niektórych stanowiło takie memento. No, grudzień, który nastąpił później, nie był takim aż tak wstrząsającym wydarzeniem. Ale ja myślę, że ten pożar Kaskady był takim sygnałem jakimś może.